Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Mamy zadanie trzy sześćdziesiąt cztery. Już zrobiłem rysunek tego zadanka. Tutaj jest minus siedem w tym miejscu. Um, jakieś jeszcze ważne punkty. To tutaj będzie minus dwa. Tutaj jest punkt, który to jest minus cztery. Tutaj będzie minus jeden. Ok. No i teraz co my tutaj mamy w tym zadanku? To jest zadanie trzy sześćdziesiąt cztery. Podpunkt A, dziedzina funkcji. Podpunkt A, dziedzina naszej funkcji, jak się zmieniają x-y. No to x-y zmieniają się, widać, od minus siedmiu z minus siódemką, ten punkt jest zamknięty, czyli od minus siedmiu i ta funkcja tutaj się ciągnie do plus nieskończoności. Czyli mamy do plus nieskończoności.
Podpunkt B. Podpunkt B, zbiór wartości funkcji. Czyli ta funkcja, patrząc od wartości ujemnych, zmienia się od minus dwójki z tą minus dwójką, czyli mamy zbiór wartości funkcji od minus dwójki do, ona się tutaj nam zmienia do plus nieskończoności. Ona sobie tutaj wędruje po prawej stronie do plus nieskończoności. Tutaj w tym miejscu sobie, tutaj idzie w górę. Ok, to jest nasz zbiór wartości funkcji. Teraz C. Wartość funkcji dla argumentu pięć. Dla argumentu, dla argumentu pięć to będzie gdzieś tutaj. Tutaj mamy pięć. I z zadania tutaj widać, że to jest na trójce. Na trójce. Czyli mamy tutaj dla x równego pięć, y równa się trzy. To jest odpowiedź do punktu C. No i D. Zbiór argumentów, dla których funkcja przyjmuje najmniejszą wartość. Ok. Funkcja najmniejszą wartość przyjmuje dla minus dwóch i to będzie w tym miejscu. Tutaj to będzie pierwszy x dla minus czterech. No i to jest jeszcze ten przedział. Stąd dotąd. Więc napiszmy sobie f min. No można by napisać dla x równego minus cztery lub od przedział od minus jeden do czterech zamknięte. Czyli mamy x należy do od minus czterech, yy, przepraszam, od minus jeden, mamy od minus jeden, od minus jeden do czterech, przedział domknięty. Więc tak to wygląda, to zadanko.